Dzień dobry, cześć, tu Sławomir. Dzisiaj takie wypuszczanie drobiu i coś o pierzeniu. Mamy lato, końcówkę sierpnia. No i tak kurki się pierzą, że nie znoszą jajek. Całe dnie tylko by się skubały, wylegiwały, a efektu jajek nie ma. Wole sprawdzałem pełne. Także nie wiem, czy to będzie widać. O, tu wam pokażę. O. Zobaczcie się, tu same pióra wszędzie. Gdzie by nie popatrzył, to pióra. Wszystko w piórach. Także kurki mają swoją jakąś obsesję teraz. Z kurniczkiem na razie nie działam. Taka konstrukcja powstała. A wychodzą różne rzeczy, różne sprawy i człowiek wszystkiego nie jest w stanie ogarnąć. Ale pomału, pomału, kroczkami do przodu. Jak to mówią, nie od razu Rzym zbudowano. To i tu nie musi być wszystko naraz. Ważne, że idzie do przodu. Kurkom daję czystą wodę, a one wolą z mauzera z kałuży pić. Oj. Dobrze, że kaczek tutaj nie ma, bo by Sodoma Gomora była. I tak im sypię w paru miejscach, żeby i te małe, te mniejsze i tutaj te najmniejsze mogły sobie coś zjeść. Jedna gdzieś któraś mi kuleje. Nie wiem, czy to coś skoczyła, zrobiła.
O, chyba ta mi kuleje. Ona tak lubiała fruwać wysoko, skakać. To może w końcu coś się jej przydarzyło. Na razie tak mi idzie, ale no, delikatnie, delikatnie. No i co jej zrobić, nie? Poległ hornie prawie wszystkie kurki. Albo białe, albo biało z czarnym. Także sobie zajadają, rosną. A tej drugiej tam jarzębiatej, co pije teraz, z lewej strony coś w oko się stało znowu. Ma takie jakby za tą zasłonką taką kurzą. Także miłego dnia, pozdrawiam.